We wanted a perfect future. And fuck, we got it.
Eee, witam wszystkich serdecznie, po, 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 po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiNPL z tej strony, kłaniam się nisko, o, po same kapsko. Ja, jak już wspomniałem jakiś czas temu, e, mamy zamiar odnowić trochę nasz klan, mamy zamiar powrócić do e-sportu, bo ale jeżeli już, to oczywiście z wielkim hukiem, yo, a więc ogłaszam teraz oficjalnie, że szukamy nowych klanowiczy. Zanim jednak wytłumaczę, jak dostać się do klanu, co będzie banalnie proste, przynajmniej na początku, e, chciałbym, że tak powiem, przywitać naszych nowych klanowiczów, którzy już teoretycznie doszli. Są to oczywiście ludzie, którzy coś potrafią. Dlaczego wiem, że coś potrafią? Bo wygrali turniej, który był ostatnio u mnie na kanale, tak? Pamiętacie klan, który jeszcze wygrał? Graf eSport, dokładnie. I w ten oto sposób witam tutaj Miał Miał, witam um, Matiozę, no i tam jeszcze trzecią osobę, która e, będzie do nas dochodzić. E, jest to e, Affection, który kiedyś był tam w AIM eSport i tak dalej. E, więc już mamy kilku dobrych graczy, którzy e, do nas, że tak powiem, przeszli. Szukamy, ale ich więcej. Więc jak się dostać? Bardzo prosto, nieskomplikowanie i tak dalej. E, musicie sobie zapamiętać jedną rzecz. T S trzy kropka gamesters kropka e u. To jest serwer TeamSpeaka, na którym teraz my siedzimy, tak? Wchodzicie na tego TeamSpeaka mniej więcej w rejonach dwudziesta do dwudziestej pierwszej, tak? W tych godzinach codziennie postaramy się, aby ktoś z naszego klanu był, z którym będziecie mogli sobie porozmawiać, e, powiedzieć, co potraficie, dlaczego chcecie do klanu, e, dlaczego was powinniśmy w-, wziąć, czy cokolwiek. Taka szybka po prostu jakaś nieskomplikowana rozmowa, nie wiadomo co za pytania, czy cokolwiek, tylko po prostu naprawdę prosto z mostu. Ej chłopaki, ja już grałem w e-sport tu i tu, e, nie wiem, przychodzę z tego i z tego klanu lub, e, nie wiem, mam, e, gram sam co prawda, ale jestem w, w arenie tak czy inaczej na, nie wiem, piętnastym levelu czy cokolwiek. Wiadomo, coś, co ma z e-sportem do czynienia, coś, co, że tak powiem, te osoby, które się tym zajmują, też zainteresuje, tak? Mamy zamiar złożyć dwa lub nawet i trzy składy, tak? Więc jest wystarczająco miejsca. Już pewne osoby mamy, szukamy oczywiście więcej osób, tak? Aby te dwa, trzy składy zrobić. Teraz oczywiście pytacie się, ale dlaczego mam kuźwa grać dla was, a nie dla swojego własnego klanu? Oczywiście wiadomo, ja mogę tylko i wyłącznie rzeczy e, tego typu zaoferować, że u mnie oczywiście na kanale regularnie będą się takie mecze pomiędzy naszymi klanowiczami pokazywać. Będę też nie raz, nie dwa organizował mecze z innymi drużynami, które też brały udział przykładowo w turnieju i tak dalej. Będzie też coś u mnie na kanale, ale to za pewien czas, gdzie nawet i mój własny skład będzie miał, że tak powiem, możliwość zarobienia sobie kilku groszy. Nie będą to jakieś bogactwa, ale zawsze coś.
No i oczywiście, jeżeli będą jakieś turnieje warte wspomnienia, to oczywiście ja będę starał się jak najbardziej załatwić temu, tej drużynie, która się okaże z tych dwóch, trzech składów najlepsza. E, wtedy będą takie jakby pomiędzyklanowe wojny, aby dos- dowiedzieć się, która z tych drużyn na, naprawdę najlepiej na to zasługuje i wtedy ja będę starał się jak najbardziej tylko mogę przez wszystkie moje znajomości, czy to przez Gamesters, e, Aim Controllers, czy cokolwiek, jeszcze dużo tych możliwości jest, e, załatwić wam oczywiście w tym turnieju miejsce. Jeżeli się okaże taka drużyna, powiedzmy, nie wiem, skład numer jeden, um, będzie takie ładne pojedynki wygrywać dość często, e, będą brali udział też w różnych innych rzeczach, czy to M L G, S L, e, jest tego pełno, tak? I też będą zdobywać tam jakieś miejsca i zobaczę, że naprawdę jest potencjał, wtedy, wtedy też wiadomo, że będę w stanie też zainwestować, czy to w bilety na jakiegoś lana, czy cokolwiek. E, wiadomo, że trzeba się ale najpierw wykazać, nie będę inwestował po prostu w każdego jednego, co tylko się da, jeżeli nic nie potrafią. To jest ta szansa, tak? Składamy, że tak powiem, drużyny, kilka składów, będziemy testować się pomiędzy sobą i będziemy próbowali z tych wszystkich ludzi złożyć naprawdę tą ultimatywną drużynę, tak? Tą najlepszą z tych wszystkich, e, którzy dojdą do nas i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy u nas w klanie kilka osób, które, że tak powiem, są bardzo, bardzo gorące na to. E, osoby, które już są długo w klanie, e, też osoby, które brały same udział w turnieju właśnie w Gods of Battle w ostatnim pojedynku po naszej stronie. Mówię, do tego teraz dochodzą też osoby, które grały po przeciwnej stronie, tak, więc jest już tutaj nas kilku, którzy naprawdę chcą grać i chcą grać przede wszystkim regularnie, uczyć się, rosnąć w górę. No i żeby kiedyś coś w końcu osiągnąć tym klanem, tak? Bardzo mocno zastygło od czasów Ghosta, tam jeszcze dobrze nam szło, e, od tego czasu jakoś się rozpadło to wszystko. A więc mówię, jeżeli szukacie klanu i akurat uważacie, że nasz klan mogłoby być czymś dla was, to wchodzić. Wchodzić na TeamSpeaka t s trzy kropka gamesters kropka e u, na pewno będzie link w opisie tego filmiku i wchodzić. Tam jest pokoik, e, chcę do klanu, tam nawet piszę w nazwie tego pokoju, że mniej więcej od dwudziestej do dwudziestej pierwszej, e, tam nawet są jeszcze trzy podpokoje, e, według skillu, tak, to jest teraz obojętne, ale jeżeli ktoś naprawdę sądzi, że jest zajebisty, to od razu wchodzi do pokoju, jestem super zajebisty, e, i wtedy osoby, które, że tak będą tam wchodzić, bo będzie kilka osób właśnie z powodu tych dwóch, trzech składów, które będą, e, szukać ludzi, em, może akurat coś się znajdzie. Będziemy testować, będziemy widzieć, e, kto, że tak powiem, najlepiej gra, wchodząc razem na arenę, czy to mówię, e, robiąc dwie, dru-, dwa składy i grając przeciwko sobie na prywacie, będziemy widzieć po prostu, kto się wybija, kto jest jakiś naprawdę wybitny w tym kierunku. No i dalej będziemy patrzeć, co za możliwości są, aby ten klan wypromować jak najwyżej, żeby zrobić, zdobyć jakąś, że tak powiem, um, taki rozgłos. O, tak, trzeba jak najbardziej rozgłosić później ten skład, jeżeli naprawdę będzie on warty świeczki. E, I oczywiście turniejom nic nie stoi w drodze. A więc jeszcze raz i mam nadzieję, że już ostatni, chcecie do nas do klanu, wchodzić na TeamSpeaka pomiędzy dwudziestą a dwudziestą pierwszą. E, my będziemy starać się codziennie na tym TeamSpeaku być i po prostu z nami gadacie, chcemy do was do klanu.
Siedząc tam w tym pokoju, że chcecie do klanu i damy radę. Wtedy będziecie się ugadywać tam właśnie z tymi różnymi ludźmi, chodźcie na konsolę, pogramy dwa, trzy mecze, zobaczymy na arenie, jak wam idzie, e, czy to na prywacie i wtedy już w sumie wszystko jasne. Yo! Oczywiście nie każdy się dostanie, ale to zobaczymy. Po prostu kto potrafi, ten się dostanie, kto nie, to nie. Mówię, dwa, trzy składy, więc miejsca jest. Ja w tym miejscu, że tak powiem, dziękuję za wysłuchanie mnie do końca i jak zawsze zapraszam do następnego razu. Bijacz!